Cześć i witajcie, z tej strony AntRexxx, a to jest nowa seria o nazwie Wyjaśniamy Ninjago. W tej serii będę analizował odcinek po odcinku, scena po scenie, klatka po klatce zagadnienia z uniwersum Ninjago. Zauważyłem, że twórcy wszystkiego nam wprost nie mówią i trzeba się doszukiwać niektórych rzeczy. W materiale pojawi się wiele spoilerów do całej serii Ninjago, w tym treści uzupełniających, jak na przykład Ninjago Decoded. Ogólnie nie jest to seria typu taka jak u na przykład Pudiego Ninja, czyli Świat Lego Ninjago, czy u Heksagonka Kim jest, kim są. To jest seria o wiele inna, ponieważ tamte serie bardziej opisują tak powierzchownie i to, co w zasadzie mówią nam twórcy w serialu tak wprost. Natomiast tak jak już powiedziałem, w mojej serii będę raczej doszukiwał się smaczków i połączeń między odcinkami i opisywał wszystko tak dogłębnie, po to, żeby w przyszłości ta seria mogła być multimedialną Wikipedią na temat Ninjago. Ja już nie przedłużam i życzę miłego oglądania. Na pierwszy ogień idzie Overlord, czyli Mroczny Władca. Żeby poznać jego całą historię, należy cofnąć się do powstania krainy Ninjago. Na długo przed początkiem czasu pierwszy mistrz Spinjitzu stworzył krainę Ninjago, używając do tego 4 złotych broni Spinjitzu. Kraina Ninjago była spokojna i bezpieczna, jednak tam gdzie światło, zawsze musi pojawić się cień. Tak powstał Overlord. Stworzył kamienną armię, żeby pokonać wielkiego mistrza, ale ten się nie poddał i podzielił krainę Ninjago na dwie części. Wyspę Ninjago i Mroczną Wyspę, o której mało kto wiedział. Tak prezentuje się historia Mrocznego Władcy. Teraz chciałbym się skupić na jego cechach. W tym celu przeanalizujemy obecne poczyniania tej postaci. Gdy Garmadon dotarł na Mroczną Wyspę, Overlord wykorzystał go, żeby uruchomił zegar ciemności. Tu możemy dostrzec pierwszą cechę, czyli manipulację. Będziemy ją dostrzegać do końca tego odcinka. Pod koniec drugiego sezonu Mroczny Władca wykorzystuje ciało Garmadona, żeby przybrać prawdziwą formę. Koniec końców zostaje pokonany przez Zielonego Ninja, czyli Lloyda, który pokonuje go używając, i to jest bardzo ważne, złotej mocy. Sposób, w jaki Mroczny Władca został pokonany, to użycie złotej mocy. Tu przenosimy się do reaktywacji, a dokładniej to do chęci przybrania ludzkiej mocy. Co daje Overlordowi najwięcej mocy w trzecim sezonie? Złota moc. Ta sama, która jeszcze niedawno go pokonała. To pokazuje kolejną cechę, czyli przyswajalność. Następnie pokonuje go Zane, przeciążając jego moc. Dla niektórych jest to najbardziej emocjonalny moment w całym serialu.
A jak Overlord powraca po raz kolejny? Tego dowiadujemy się z serii Ninjago Decoded. Była dostępna na platformie Cartoon Network Watch and Play, która nie jest dostępna w Polsce, nie jestem pewien, czy w ogóle jest jeszcze dostępna. Można obecnie oglądać Decoded na kanale YouTube LEGO. Powraca Overlord w umyśle Zane'a. Użył rzeczy, która go zabiła, jak żywiciela. To pokazuje, jak niesamowicie złą istotą jest Mroczny Władca. Czy jeszcze powróci? Na pewno, ponieważ jest nieśmiertelny. Jednak mój materiał byłby niekompletny, gdybym nie obalił paru teorii. Pierwsza z nich mówi o tym, że Mroczny Władca slash Overlord to jeden z Oni. Jest to nieprawda, na co dowodem jest cała fabuła 10. sezonu. Ninja dowiadują się, że oni boją się złota ze złotych szczytów i chcą to wykorzystać do pokonania demonów. Natomiast Overlord na spokojnie używa złotej zbroi, stając się złotym władcą, aby zawładnąć całym Ninjago. Kolejna spekulacja mówi o tym, że Overlord jest stworzony z mrocznej materii. Tą teorię obala jedyna kanoniczna, na razie jedyna kanoniczna, bo w przyszłości będzie to jeszcze Garmadon, trylogia komiksowa pod tytułem Mroczna Wyspa. Sam ją posiadam i jest genialna, ale do rzeczy. Dowiadujemy się tam, że mroczna energia otacza wszystko, co znajduje się na wyspie. Mroczna materia w atmosferze jest niewidoczna. Widoczna jest jedynie jako coś w rodzaju minerału lub wykopaliska. Mroczny Władca, mimo że widoczny jako zjawa, to jednak wciąż widoczny. Do tego sama logika podpowiada, że to co innego, a mimo to takie teorie wciąż się pojawiają. Teraz możemy sobie coś podsumować. Po pierwsze, Mroczny Władca jest czystym złem, które będzie istnieć, póki nie zniknie całkowicie światło. Powstał wraz z krainą Ninjago. Jest genialnym manipulantem i dostosowuje się do mocy przeciwnika tak, że potrafi ją wykorzystać. Ja już dziękuję, to był krótszy odcinek niż poprzedni na kanale. Kolejny już będzie na pewno dłuższy, ponieważ będzie opowiadał o bardziej obszernej tematyce. Zresztą jest on już zmontowany i tylko czeka na wypuszczenie na mój kanał YouTube. Zachęcam do zostawienia oceny zgodnej z waszymi odczuciami. Cześć i żegnajcie, mówił do was AntRexxx. Cześć.